Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Mazda 6 z 2008 roku produkcji, wyposażona w silnik benzynowy o pojemności 1.8 o mocy 120 koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. Mazda do tej pory przejechała zaledwie 110 tysięcy kilometrów i jest to przebieg w 100% potwierdzony.
Sprawdź! Kawa rozpuszczalna Jacobs Crema Gold 200 gramów 16,99 za opakowanie z aplikacją Mój Carrefour. Aż 29% taniej. Oferta ważna do 30 kwietnia. Carrefour. Możemy kupować mądrze. Tak wiele dobrych do poznania.
Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.